Cześć wszystkim.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj znowu takie krótkie info z budowy, bo ostatnio mamy mało czasu.
Tak. Ze zmian.
Dziubek.
Dokończyliśmy cegłę tutaj. Wygląda pięknie. O, no jeszcze musimy przemalować, bo są te szare takie przemazy i to jednak trzeba poprawić.
No jak widz-, jak widzicie, płytki. No widać, że te oryginalne trzeba na biało maznąć. Yy, ościeżnica regulowana. Zobaczcie, że ją wyciągnęliśmy, żeby nie była wciągnięta, bo na początku ją dopchaliśmy na maksa i wyglądało to słabo, ale potem wyciągnęliśmy ją sobie i ona jest no nawet nie to, że zlicowana, tylko leciutko wystaje spoza tych e, cegiełek i wygląda to kozacko. Bardzo fajnie. Jeszcze nam zostało tutaj włożenie e, ościeżnicy i tą ścianę już robimy na gotowo. Szefowa zaprasza do pokoju, który można powiedzieć, że jest prawie skończony.
Jest wyczyszczone okno, parapecik, ładnie tutaj obrobione wszystko, umyta podłoga, chociaż to widzę, że ktoś tutaj naniósł.
No, no, no niestety.
Mamusia pomagała, więc dziękuję bardzo.
Pozdrawiamy mamusię.
Tak, bardzo pozdrawiamy.
No i słuchajcie, pozostały nam tylko e, listwy przypodłogowe i będziemy je tutaj na następnym naszym wypadzie robić. I teraz zastanawiamy się, czy wchodzić w takie wykończenie, czyli klocek e, drewniany, znaczy ten kwadratowy i listwa dokładana do boku, czy ciąć to do kąta. Jeszcze musimy się z tym przespać, także zobaczymy, jak ostatecznie zrobimy, ale możecie zobaczyć, jak teraz to mniej więcej wygląda, już jak nawet tak na sucho przyłożyć te listwy. Drzwi możesz, kochanie, zamknąć. Drzwi wyglądają oto w ten sposób. Jeszcze do nich klamki dojdą, także zacznie to grać naprawdę. Tutaj mamy taki odbojnik, na razie tymczasowy, ale musicie wiedzieć, że jak macie taki węgarek bardzo mały, to trzeba tutaj zadbać o to, żeby nie porysować ściany, ale my tutaj jakiegoś krokodyla czy coś sobie wymyślimy. No i teraz za- zapraszaj.
Zapraszam do mojego królestwa. Zmieniliśmy kolor, drastycznie zmieniliśmy kolor, ale teraz naprawdę jest tu klimatycznie, może i jest ciemno, ale przyjdą fajne dodatki, praktycznie wszystkie meble mamy białe, więc będzie super, naprawdę będzie super. Będą białe listwy, biała komoda, białe łóżko, biała, biała wielka szafa, więc naprawdę będzie super. Mam nadzieję, że Wam się też podoba. No i białe drzwi, tak? Gdzie? Pięknie.
Także tak to wygląda. Kolorek
Nieustępliwy Tanzanit z Magnata.
jakoś tak, ale powie, zobaczcie, że naprawdę e, tutaj jakby sypialnia no diametralnie się zmieniła i wygląda to naprawdę no fajnie.
Z takich rzeczy jeszcze, tu, które zrobiliśmy, to fugi. Fugi w wiatrołapie.
Tak, proszę bardzo. O, teraz tu stoi ukośnica, ale zobaczcie, że doszedł cokolik. Majster nam tutaj pięknie już wyfugował, także ta ciemna fuga jest już położona. Tutaj połączenie między cokołem a ścianą zostało to zrobione na akryl szpachlowy, ładnie tutaj zaciągnięty. Później tutaj nakleiliśmy sobie taśmę i zostało to przemalowane w kolor ściany, także uważam, że takie rozwiązanie było chyba najrozsądniejsze i nie wygląda to głupio.
I majster jeszcze położył fugi do końca w kotłowni.
Kotłowni. Czyli kotłownię też już mamy. Przepraszamy od razu za bałagan, ale uwierzcie, że no sprzątać będziemy tutaj już ostatecznie, jak z tym wszystkim się ogarniemy. Więc fugi są porobione, silikony są pozakładane. Tutaj też trochę fugi nie było, także jest zrobione. Jeszcze w dniu jutrzejszym dorzucimy sobie maskowanie naszego tutaj ogrzewania podłogowego i je jeszcze ładnie białym silikonem obłożymy. Jak widzicie, puszka z bezpiecznikami bardzo ładnie tutaj wyszła. Jestem bardzo zadowolony, gdyż taki myk z tą puszką jest, że ona nie ma takiego nakładanego, można powiedzieć, frontu, tak jak od podłogówki, tylko to jest cała jedność i to trzeba było już zamontować, e, wiedząc, jaki tutaj e, będzie odstęp od ściany do płytki, żeby ta płytka nam tu ładnie podeszła. Także jestem zadowolony, bo się to nam udało i wygląda to naprawdę fajnie i schludnie. Więc kotłownię mamy praktycznie zaliczoną.
Tak. Jeszcze jakby kogoś interesowało, to przez ten tydzień, kiedy palimy, spaliliśmy dwa pełne worki i nie wiem, z tyle tego trzeciego.
Przy czym trzeba dodać, że pierwszego dnia praktycznie przez pierwsze tam dwanaście czy tam osiemnaście godzin zeszło nam praktycznie cały worek, gdyż mieliśmy odkręcony niesłusznie, jak się okazało, ten zawór do dopełniania jakby całego układu, dlatego też nam tam tą bańką ta woda wybijała, gdyż on co jakiś czas się nam tu dopełniał, przez co też zimna woda była dobijana do systemu.
Cały worek.
No i też dlatego nie mógł tak uzyskać temperatury. Od kiedy jest zakręcony, tam nic nie cieknie, piec się ładnie dogrzewa. Zobaczcie, on w tym momencie <clears throat> ma ustawioną temperaturę taką, jaką widzicie. Jest na pięćdziesiąt osiem stopni. Woda e, użytkowa na razie jest ustawiona na czterdzieści, gdyż my tu się jeszcze nie kąpiemy i takiej mocnej, ciepłej wody nam nie potrzeba. Maszyna pięknie działa do złoża, już raz nam się przepłukała. Na razie za dużo nie e, korzystamy. Możecie zobaczyć, jak wygląda woda tutaj na tym filtrze, także no jeśli byśmy nie mieli tego urządzenia, to takie coś by wam stało w waszych sanitariatach, a no chyba nie o to chodzi, także mega jesteśmy z tego zadowoleni i gorąco polecamy komuś, kto będzie chciał właśnie skorzystać z takich rozwiązań, bo nie ma sensu po prostu tego nie używać, tak? Więc jak widzicie, powoli wykończeniówka się zbliża wielkimi krokami do końca i już niedługo będziemy mogli myśleć o tym, żeby ubierać choinkę, bo jak wiecie, już niedługo dyn, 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 dyn. No, także z dzisiejszego odcinku to tak króciutko. Jeśli wy macie ewentualne jakieś e, propozycje, w jaki sposób dociąć te listwy, czy ciąć je do kąta, czy dać te paliki, to piszcie, a my się zastanowimy, z jakiego skorzystamy rozwiązania. Także dzięki za oglądanie i do następnego razu. Pa, pa.